Konkurs poezji polskiej i poezji śpiewanej organizowany jest po raz 27. Nad jego przebiegiem czuwają pracownicy Powiatowego Zespołu Placówek Oświatowo-Wychowawczych w Wejherowie. Ku radości organizatorów konkurs z roku na rok cieszy się niesłabnącym powodzeniem wśród młodzieży.
Młodzież przepięknie nas zachwyca swoim talentem i pasją również do poezji polskiej, nie tylko do malarstwa, nie tylko do wokalnych występów, nie tylko do osiągnięć sportowych się przyczyniają.
A sukcesy i przede wszystkim talent młodych ludzi są rzeczywiście imponujące.
Razem gramy od drugiej klasy gimnazjum, czyli już 2 lata. Razem chodziliśmy do szkoły muzycznej. No nie wszyscy, oprócz kolegi gitarzysty, ale już się znamy od bardzo wielu lat.
Konkurs rozegrano w dwóch kategoriach: poezja śpiewana oraz poezja mówiona. Wyłoniono laureatów wśród uczniów klas od 1 do 3, klas od 4 do 6 oraz gimnazjum. Zwycięzcy reprezentować będą nasz powiat w maju na szczeblu wojewódzkim, który odbędzie się w Sopocie.